Moja pani wychowawczyni zawsze ze swoimi ósmymi klasami jeździła na trzydniową wycieczkę do Energylandii, wielkiego parku rozrywki z rollercoasterami, i w przypadku mojej klasy tradycja nie uległa zmianie. Gdy pierwszy raz o tym usłyszałem, to od razu miałem wątpliwości dotyczące tego, czy to zabawa dla mnie. Jak już kiedyś wspominałem, bardzo boję się wysokości. Stanie na balkonie jest dla mnie wystarczająco przerażające, a przez następne miesiące, jak słuchałem opowieści znajomych o tym, jak tamtejszy największy rollercoaster jest o dwie i jedną trzecią większy od jedenastopiętrowego bloku, to miałem jeszcze więcej powodów do wątpliwości. Ale zachowałem optymizm, a nutkę nieprzekonania do rollercoasterów schowałem do kieszeni. Gdy moja koleżanka przyniosła do szkoły mapę Energylandii i razem z znajomymi ją wspólnie oglądaliśmy, to wszyscy mówili o największych i najstraszniejszych rollercoasterach. Wow, Zadra! Wow, Hyperion! Wow, Mayan! Natomiast ja zauważyłem rollercoaster o nazwie Energuś, który upewnił mnie, że na pewno znajdę coś dla siebie. Ogólnie to w Energylandii są takie dwa największe rollercoastery, czyli Zadra i Hyperion. Z tych dwóch natomiast większy jest Hyperion i jest on najstraszniejszy w opinii publicznej, chociaż dla mnie wszystko od tego Energusia wydawało się straszniejsze. Z moją klasą miała też jechać inna klasa, z którą akurat bardzo dobrze się znałem, bo wcześniej do tej klasy chodziłem, więc nie stanowiło to większego problemu. Plan wycieczki wyglądał następująco. Wyjeżdżamy o piątej rano, dojeżdżamy do Krakowa, zwiedzamy Kraków, idziemy do hotelu, śpimy, wstajemy, jedziemy do Energylandii i wracamy w nocy do domu. Byłem całkiem podekscytowany, ponieważ dawno nie jechałem na żadną wycieczkę szkolną, a wyjazd o piątej rano wydawał się całkiem fajną sprawą. No to w dzień wyjazdu, piętnaście minut przed piątą rano, razem z tatą i moim bagażem podjeżdżam pod szkołę, gdzie było ustalone miejsce zbiórki. Zastajemy tam większość klasy, z którą jedzie moja klasa i moją panią wychowawczynię. Jak się okazało, z mojej klasy na razie przyszedłem tylko ja i dopiero po jakimś czasie zaczęli pojawiać się moi klasowicze. Gdy wszyscy już byli na miejscu, pomachałem mojemu tacie na pożegnanie i razem z innymi wsiadłem do autobusu. No i tak sobie mija dziewięć godzin, dojeżdżamy do Krakowa, zwiedzamy Wawel, po czym idziemy na rynek główny, gdzie mamy godzinę czasu wolnego. W tym czasie kupiłem pamiątki dla brata, mamy i taty i dla siebie i pochodziłem sobie ze znajomymi po sklepach. Następnie wsiedliśmy do autobusu i pojechaliśmy do hotelu, gdzie odbyła się kolacja, po której udaliśmy się do naszych pokoi. Posiedziałem trochę ze znajomymi, pogadaliśmy trochę. Znaczy, ja siedziałem cicho na telefonie, bo byłem zmęczony. W trakcie tej posiadówy poszedłem się myć. Przydarzyła mi się wtedy też jedna z bardziej stresujących sytuacji w moim życiu, mianowicie zgasiło mi się światło w łazience. Nie było widać absolutnie nic, więc nie byłem w stanie absolutnie nic zrobić. Halo! To nie jest śmieszne! Włączcie światło! Halo! Byłem strasznie zdenerwowany, bo myślałem, że pewnie ktoś uznał, że wyłączenie komuś światła jak się myje to niesamowicie śmieszny prank. Potem jednak jak kolega mi je włączył znowu, to powiedział, że nikt nic nie zgasił. Po czym jak on sam się mył, to też mu zgasło. Wróciłem do towarzystwa, a po jakimś czasie poszliśmy wszyscy spać.
Przynajmniej niektórzy. Następnego dnia wszyscy mieliśmy razem z naszymi bagażami spotkać się pod hotelem, aby spakować rzeczy do autobusu. Niestety ja i moich dwóch kolegów z pokoju wstaliśmy trochę za późno, przez co pakowanie nam długo zajęło, a potem jeszcze zgubiliśmy się w hotelu, więc gdy przyszliśmy, powitała nas pani, która była na nas trochę zdenerwowana, bo spóźniliśmy się jakieś piętnaście minut i wszyscy musieli na nas czekać. Trochę niezręczne przeżycie, ale w każdym razie następne było śniadanie, po śniadaniu wsiedliśmy do autobusu, a potem jak nasz autobus wyjeżdżał spod hotelu, to zahaczył o niego jakiś czerwony samochód. Skutkowało to, że jakieś dodatkowe dwadzieścia minut musieliśmy czekać, aż wyjedziemy, ale nie narzekam, bo mogło to zająć znacznie dłużej. Dodatkowo, jak znacznie później zauważyłem, owy samochód zostawił całkiem widoczny czerwony ślad na naszym autokarze. No to jedziemy, jedziemy i jedziemy przez małopolskie miasta i wsie. Szczerze, nie byłem za bardzo podekscytowany. Myślałem, że najlepszą częścią wycieczki było zwiedzanie Krakowa. Po około godzinie wreszcie dotarliśmy do zatoru i przez okna było już widać wielkie kolejki. Wszyscy od razu zrobili się podekscytowani, patrząc z uśmiechem na twarzy na te rollercoastery. I ja też, żeby nie być inny, próbowałem się uśmiechać, bo skoro wszyscy tak się cieszą, to chyba to jest coś naprawdę fajnego. Ha, ha. No to parkujemy, wysiadamy i wchodzimy do Energylandii. Przy wejściu moja pani rozdawała wszystkim bilety, jak i również talon na frytki i napój. Jak tylko przekroczyłem furtkę wejściową, to znalazłem się w takim miejscu wejściowym do parku rozrywki, gdzie były toalety, jakieś sklepiki i parę budek, gdzie jak podszedłem, by wziąć mapę papierową, to dali mi płytę z przebojami Energylandii. Na mapie były pokazane maskotki Energylandii, ale ja zwróciłem uwagę tylko na jedną fajną postać, czyli Bartusia, takiego super żółwia z opaską na głowie. Od razu wiedziałem, że to mój ulubieniec. W każdym razie grupa, z którą miałem zwiedzać cały park, na jakiś czas się rozłączyła, bo połowa już sobie poszła, a druga połowa razem ze mną szlachetnie czekała, aż kolega wróci z toalety. Gdy już wrócił, to udaliśmy się do pierwszego naszego celu, gdzie udała się już reszta grupy, czyli do Energusia. Jak wchodziliśmy do głównej części parku, to poczułem się jak w jakimś family friendly filmiku dla dzieci, więc dużej różnicy nie zauważyłem. Przez cały czas jak się idzie, to w tle na głośnikach rozstawionych wzdłuż ścieżki leci ta sama piosenka, więc ma się wrażenie, jakby się grało w jakąś grę dla dzieci, co zaskakująco było całkiem fajnym uczuciem. Po krótkim czasie dotarliśmy do Energusia, który na szczęście był blisko wejścia. Jest to taki dosyć niski rollercoaster zrobiony dla dzieci i uznaliśmy, że to idealne rozpoczęcie naszego dnia w Energylandii. Ustawiliśmy się w kolejce, zobaczyliśmy przy okazji resztę znajomych z przodu kolejki i tak sobie czekaliśmy. W trakcie uznałem, że to będzie całkiem śmieszne, żeby pytać ludzi, z jakiego są województwa. Dlatego tak zrobiłem. Hej, z jakiego jesteś województwa? Eee, Małopolskie. Okej.
Po jakichś dziesięciu minutach wreszcie mogliśmy wejść do wagoników i byłem trochę podekscytowany, bo to był mój pierwszy raz w życiu, gdy miałem jechać taką kolejką. Trzy, dwa, jeden. Zaczęło się. Gdy wjeżdżałem pod górę, nie stresowałem się, wysokość była dosyć niewielka, to też mój lęk wysokości nie wchodził mi na razie za skórę, a gdy zaczął się zjazd, szybkość mnie trochę przybiła, ale podobało mi się. Jak na pierwszy zjazd, to bawiłem się całkiem nieźle i było dużo fajnych zakrętów. Jedynie tej szybkości się trochę bałem, ale Energuś został zaliczony. Zadzwoniliśmy do reszty, gdzie są i okazało się, że stoją w kolejce do innego rollercoastera, Boomeranga. Byliśmy za daleko, więc poszliśmy po prostu w międzyczasie na kręcące się huśtawki. Ja uznałem, że lepiej będzie, jak zostanę jednak na ziemi, bo jak zobaczyłem, jak to się kręci, to wiedziałem, że z moją chorobą lokomocyjną może się to nie najlepiej skończyć. Moi znajomi pokręcili się trochę, a gdy skończyli, to dogadując się z resztą grupy przez telefon i korzystając z mapy parku, próbowaliśmy ich znaleźć, co pomimo wielu trudności ostatecznie się udało. Po drodze też zobaczyliśmy salon gier Bartuś, czyli tej najlepszej postaci z Energylandii oraz sklep, gdzie był napój nazwany po Bartusiu. Bardzo się cieszyłem, że mój ulubieniec jest tak popularny. Następnym przystankiem był Mayan, do którego dotarcie też sprawiło nam wiele problemów. Nie potrafiliśmy się całkowicie dogadać, w którąś stronę. Raz dotarliśmy do wyjścia z tej kolejki, raz chodziliśmy w kółko, aż w końcu znaleźliśmy właściwe wejście do Mayana. I wtedy dwie osoby z naszej grupy uznały, że na niego nie wejdą, a gdy zapytałem, jak bardzo straszny jest ten rollercoaster, to mi powiedzieli, że bardzo. Ty byłeś na Energusiu? To może być trochę straszne w porównaniu do Energusia. E, tam będę się martwił później. I rzeczywiście tak zrobiłem. Bo jak wjeżdżałem na górę z nogami, które zwisały mi w powietrzu, to jeszcze się nie bałem, ale jak poczułem mocne uczucie spadania w dół, to momentalnie zamknąłem oczy aż do końca zjazdu. A potem to tylko czułem, jak moje ciało się kręciło w różne strony. Jak zeszliśmy, to moi znajomi byli pod wrażeniem, jakie to było fajne i powiedzieli mi, że przez zamknięcie oczu to trochę sobie zepsułem zabawę. Dlatego od tego momentu postanowiłem, że nie będę się bał i że będę miał przez cały czas otwarte oczy. Następnym naszym celem była formuła, czyli taki bardzo szybki rollercoaster, który niesamowicie mi się spodobał. Na początku było odliczanie, po którym nastąpiło ogromne przyspieszenie, po czym była ogromna pętla, przez którą jestem bardzo zadowolony, że postanowiłem mieć otwarte oczy, bo to było niesamowite doświadczenie. Przez resztę zjazdu cały czas krzyczałem do kolegi obok: ale super, ale super, bo cały czas myślałem, że mnie nie słyszy. Gdy wróciłem na ziemię, wreszcie poczułem tę rollercoasterową ekscytację. Ten cały czas, który nie byłem pewny, czy dam radę, czy mi się to spodoba, był jednak niepotrzebny, bo teraz chciałem więcej. Więc kolejnym naszym celem był R M F Dragon. Podobny do Mayana pod tym względem, że nogi ci wiszą i jest taki straszny, nagły zjazd w dół. Usiadłem razem z moją koleżanką i na samej górze tej kolejki, chwilę przed zjazdem krzyknęliśmy Radio Szczecin! Tak, żeby ten rollercoaster wiedział, gdzie jest jego miejsce. Ten zjazd mi się bardzo podobał, tym bardziej ze względu na te wszystkie kręciołki, co się podczas niego działy. Kolejnym rollercoasterem, tym razem wodnym, był Speed Water Coaster. Jak zapytałem koleżankę, która na nim już kiedyś była, o to, czy jest się po nim mokrym, to powiedziała, że tylko lekko na końcu chlapie woda.
Niestety, gdy wchodziliśmy do wagoników, zobaczyłem, że siedzenia były całe mokre, tak samo jak wychodzący z nich ludzie. Zdałem sobie sprawę, że nie ma już odwrotu. Wagonik na początku jedzie małą rzeczką, potem wjeżdża na platformę, która przenosi nas na sam szczyt kolejki. Owa platforma była natomiast lekko przechylona, nie wiem, czy po to, by ludzi przestraszyć, w każdym razie znajomi się ze mnie śmiali potem z tego, jak powiedziałem: ej ludzie, to jest przechylone. Takim przerażonym głosem. Potem był zjazd w dół, a reszta to było lekkie góra-dół, góra-dół, aż na końcu wagonik ląduje w wodzie i wszystkich mocno oblewa. Na szczęście było gorąco, więc to, że byliśmy przesiąknięci wodą, nie było aż takim dużym problemem. Jedynie nasz kolega jeden przeżył, bo siedział po środku, gdzie woda w ogóle nie chlapała. Ogólnie to mi się podobało, ale nie było nic aż tak szalonego. Następnie zrobiliśmy sobie krótką przerwę na zjedzenie naszych frytek, co dostaliśmy w cenie biletu i ustalenie, gdzie dalej idziemy. I w tym czasie dołączyła jeszcze do nas jedna koleżanka, która ogarniała ten park, więc umiała nas wszędzie zaprowadzić. Więc plan wyglądał tak, że idziemy do Smoczej Strefy, zjeżdżamy na Abyssusie i Zadrze, a potem wracamy na sam początek i idziemy na Hyperiona, na najwyższy rollercoaster w Polsce i chyba w Europie. Jej. No to po zjedzeniu idziemy pod ulicą tunelem do Smoczej Strefy, wchodzimy do takiej super zrobionej średniowiecznej wioski, omijamy strasznie wielką i straszną Zadrę oraz kolejkę ekipy i nagle spełniło się moje największe marzenie. Zobaczyłem maskotki Energylandii robiące sobie zdjęcia z kidami, a wśród tych maskotek był nikt inny jak Bartuś. Z koleżanką od razu przybiliśmy mu piątkę, zrobiliśmy sobie z nim zdjęcie, a pani, która stała obok przebrana w jakiś strój księżniczki, jak nas zobaczyła, jak do niego podchodzimy, to przez mikrofon powiedziała, że zapraszają wszystkich bez względu na to, ile mają lat, z czym absolutnie się zgadzam i jestem wdzięczny, że wreszcie ktoś to powiedział. Po najszczęśliwszym momencie w moim życiu poszliśmy do Abyssusa. I to był mój ulubiony rollercoaster. Był podobny do Formuły, ale zamiast jednej pętli były dwie i zamiast jednego przyspieszenia były dwa. To bycie do góry nogami, jechanie na lewo i prawo, te przyspieszenia, tak nagła pauza przed dramatycznym zjazdem w dół. Wspaniałe. Dodatkowo koleżanka zachęciła mnie, by razem usiąść w pierwszym wagoniku i jak na początku nie byłem za bardzo do tego przekonany, ponieważ zjazd jest wtedy o wiele straszniejszy, to w tym przypadku sprawiło to, że efekt końcowy był jeszcze lepszy, więc byłem i jestem z mojej decyzji bardzo zadowolony. Aż sobie bryloczek kupiłem. Taki... Taki ładny. Następna była Zadra, która na papierze jest trochę niższa i mniej straszniejsza od Hyperiona, ale wcale taka dla mnie nie była. Ogólnie jest zbudowana tak, że przypomina drewnianą, a jak się jedzie do góry, to wszystko trzeszczy. Gdy wjeżdżałem na szczyt i zobaczyłem, jak wysoko się znajduje, to trochę się zestresowałem, a jak już zjeżdżałem, to było mi po prostu niewygodnie. Jedyne, co mnie wtedy interesowało, to to, by przeżyć. Kręciołki rzucały mną na lewo i prawo, a przez to, że nie było oparcia na głowę, to szyja mi się cały czas do tyłu wychylała i na następny dzień mnie bolała z przedniej strony. Jeszcze czasami miało się wrażenie, jakby się miało walnąć głową w jakąś część konstrukcji, wjeżdżając w tunele, ale ja ufałem, że nic mi się nie stanie, więc się nie schylałem. Zadra mi się nie podobała, jakby nie była taka w mojej opinii oczywiście niewygodna, to bym lepiej ją zapamiętał. Chociaż i tak była pamiętna, bo miała aż sześćdziesiąt trzy metry wysokości. I teraz po Zadrze byłem wreszcie gotowy na Hyperiona, na największy rollercoaster w Polsce i chyba w Europie, siedemdziesiąt siedem metrów wysokości. Przez całe czekanie w kolejce strasznie się stresowałem, nogi się aż pode mną uginały. Wiedząc, jak straszna była Zadra, bałem się tego, co może zaprezentować Hyperion. Po długim czekaniu i pytaniu kilku osób, z jakiego były województwa, czyli po około dwudziestu minutach, które trwały wieki, wsiedliśmy do wagoników i zaczęliśmy wjeżdżać pod górę. Jak rozejrzałem się dookoła na bardzo dużej wysokości, to o dziwo nie dostałem z tego powodu aż takiego dużego ataku paniki, jak myślałem, ale na pewno się zestresowałem, jak pomyślałem o tym wielkim, wręcz pionowym spadku w dół. I gdy wreszcie nastąpił, to była najfajniejsza rzecz na świecie. Dosłownie było wtedy uczucie, jakbym oderwał się od fotela na chwilę i miał spaść. Dodatkowo reszta przyjazdu była bardzo fajna, ze wzlotami w górę, w dół, częściami do góry nogami i tym podobne. Cały rollercoaster był też bardzo wygodny, miał oparcie na głowę, więc nie miałem z nim problemu jak z Zadrą. A gdy wróciłem na ziemię, poczułem się silny. Że osiągnąłem coś, czego się od dawna bałem. A teraz okazało się świetną zabawą. Hyperion tak się nam wszystkim spodobał, że poszliśmy na niego jeszcze raz. I tak zakończyła się moja przygoda w Energylandii. Po Hyperionie próbowaliśmy jeszcze dobiec znowu na Mayana, ale niestety było późno i wszystko pozamykali. Szkoda, bo bym mógł go doświadczyć bez zamykania oczu. Potem odbyła się wielka parada maskotek Energylandii, przez którą po usłyszeniu muzyki, jaką te maskotki śpiewały, miałem wrażenie, jakbym był w zakończeniu jakiegoś filmu animowanego. Coraz może robić fajne wrażenie, ale nie jestem przekonany, czy te osoby przebrane w maskotkowe kostiumy, co robią to codziennie non-stop na zamknięcie parku, mają takie same zdanie. Próbowałem pomachać Bartusiowi, ale mam wrażenie, jakby specjalnie mi nie odmachiwał. Nie wiem, co ja mu zrobiłem. W każdym razie następnie wróciliśmy do miejsca startowego, gdzie mieliśmy się wszyscy spotkać. Opowiedziałem wszystko, co przeżyłem mojemu panu od chemii, który pojechał z nami jako opiekun, pogadałem ze znajomymi, a po jakimś czasie cała moja grupa opuściła wspaniałe miejsce, jakim jest Energylandia, i pojechaliśmy po krótkiej przerwie na McDonalda do domu. Chciałbym jeszcze dodać, że każdy większy rollercoaster miał własną zbudowaną strefę, gdzie stało się w kolejce wokół tematyki danego rollercoastera. Energuś miał, nie pamiętam, jakąś wioskę, dolinę zabawy, nie wiem jak to nazwać. Mayan miał starożytną świątynię, Formuła miała zrobione miejsce z różnymi autami i torami wyścigowymi, R M F Dragon średniowieczne rycerzowe budowle, Speed Water Coaster miał takie mosty pirackie, wysepki i wielkie kamienie zrobione, Abyssus świątynię wodną starożytną, Zadra wikingową fortecę, a Hyperion stację kosmiczną, która była niesamowita. W tych strefach leciała też własna muzyka dla danego rollercoastera, więc można było się wczuć w daną atmosferę, a stanie w kolejce zrobiło się wręcz interesujące i to, że czasami trzeba było dłużej czekać na zjazd, nie robiło żadnego problemu. No to tyle. Ja jestem bardzo zadowolony z tego wyjazdu i mam nadzieję, że kiedyś może uda mi się jeszcze raz tam pojechać. Jeżeli ktoś z was już był w Energylandii, to śmiało piszcie w komentarzach, jakie były wasze doznania, a jeżeli się zastanawialiście, by tam pojechać, to serdecznie polecam, jeżeli myślicie, że rollercoastery to coś, co wam się może spodobać. Do zobaczenia!